Agnieszka Mokrzycka, witam Państwa w programie Gość Dnia. Dzisiaj porozmawiam z panem Grzegorzem Kupczykiem, burmistrzem gminy Toszek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Udało się panu wygrać w pierwszej turze. Jak pan ocenia swój wynik? Różnica nie była zbyt duża.
Tak, to prawda, różnica nie była zbyt duża, natomiast w większości okręgów, za wyjątkiem jednego, udało się zwyciężyć, także myślę, że wynik wyborów jest dla mnie jak najbardziej satysfakcjonujący. Tym bardziej, że w Radzie Miasta udało się zdobyć o jeden mandat więcej niż w poprzednich wyborach, także jesteśmy jako komitet bardzo zadowoleni z wyniku wyborów. No i cieszymy się, że mieszkańcy pozytywnie zweryfikowali naszą pracę, bo to już czwarta kadencja, także już trochę czasu minęło, odkąd zarządzamy miastem.
A jak pan ocenia tą kampanię? Czy była trudniejsza niż poprzednie?
Zdecydowanie tak, ponieważ czas kampanii nałożył się ze świętami wielkanocnymi, było trochę mało czasu na kampanię, także była to szczególna kampania, pierwszy raz prowadzona na wiosnę, także myślę, że była inna niż wszystkie do tej pory, no ale wszystko dobrze się zakończyło.
A jak pan ocenia frekwencję? Czy mogłaby być większa, bo tam oscylowała w okolicach 50%, więc jak pan to ocenia?
Ja myślę, że jak pokazały wybory parlamentarne, to zdecydowanie mogła być lepsza frekwencja, natomiast myślę, że ten czas wiosenny, te święta też spowodowały, że nie wszyscy mieszkańcy tak licznie poszli do wyborów.
Za nami pierwsza sesja Rady Gminy. Jak pan ocenia obecny jej skład?
No, w naszej gminie kilku mamy nowych radnych, także mam nadzieję, że będzie to wartość dodana do pracy Rady. Mam nadzieję na dobrą współpracę z Radą Miasta, na dobre pomysły radnych. Także po pierwszej sesji bardzo pozytywnie to oceniam. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie się dalej rozwijać.
No właśnie, bo wielu włodarzy miast ma problem ze współpracą z radami. Jak to wyglądało w poprzednich latach? Czy były problemy, czy raczej szło to gładko?
To zależy, bo u mnie było tak, że w pierwszej kadencji mieliśmy większość, w drugiej kadencji niestety nie, w trzeciej znowu większość i obecnie mamy większość, także myślę, że to się różnie układa, ale ja myślę, że zarówno włodarze, jak i radnych mieszkańcy wybierają po to, aby sprawnie zarządzać gminą, miastem i abyśmy się dogadywali bez względu na to, po której stronie politycznej barykady jesteśmy, także myślę, że ta współpraca nadal będzie się dobrze układać.
Jest pan burmistrzem od wielu lat. W jakim stanie zastał pan Toszek? W jakim jest teraz?
Tak, to prawda, burmistrzem jestem od roku 2010, więc troszkę czasu już minęło.
No Toszek, który zastałem, był taką małą śląską gminą, która miała swoje problemy. Niewiele inwestycyjnie wtedy się działo w Toszku, natomiast dzisiaj oczywiście nadal jesteśmy małą śląską gminą, natomiast udało się troszkę poprawić kwestię inwestycji w naszej gminie. Sporo się dzieje, jeżeli chodzi o inwestycje. W poprzednich latach sporo środków zewnętrznych, unijnych czy to krajowych udało się pozyskać. Także oczywiście mamy, jak wszystkie gminy, myślę, w Polsce swoje problemy, natomiast staramy się je sprawnie rozwiązywać i przede wszystkim poprawiać jakość i standard życia naszych mieszkańców.
Skoro jesteśmy przy problemach, czego teraz najbardziej potrzebuje gmina?
Jesteśmy w trakcie przede wszystkim remontów naszych dróg, bo to kwestia, która od 40 lat w zasadzie w Toszku nie funkcjonowała. Dopiero my rozpoczęliśmy takie intensywne remonty i przebudowy dróg. Dzisiaj po tych 13 latach jesteśmy na półmetku. W sumie udało się ponad 32 miliony złotych zainwestować w nasze drogi, także myślę, że to jest takie kolejne duże wyzwanie na następną kadencję, aby no przede wszystkim te środki zewnętrzne, bo one pozwalają nam się szybciej rozwijać i zdecydowanie szybciej te inwestycje przeprowadzać, pozyskiwać i nadal te drogi przebudować, bo to jest bardzo istotne dla naszych mieszkańców.
A jakie drogi będą w najbliższym czasie przebudowane?
Obecnie trwa inwestycja przebudowy 8 dróg w 8 miejscowościach naszej gminy. Także przebudowujemy drogę pomiędzy miejscowościami Kotliszowice, Wilkowiczki, także mamy w Pniowie inwestycje w Kotulinie, także sporo się tego dzieje i mam nadzieję, że to tempo rozwoju będzie dalej utrzymane.
Dobrze, mamy drogi, a co z edukacją? Czy w tej kwestii jakieś zmiany?
Tak, jeżeli chodzi przede wszystkim o infrastrukturę, ponieważ jesteśmy w trakcie budowy dużej hali sportowej przy szkole podstawowej nr 2 w Toszku. To jest dla nas bardzo duża inwestycja, jak na naszą gminę, największa w historii, 15 milionów złotych, z tego 13,5 miliona to są środki pozyskane zewnętrzne. Aktualnie jesteśmy na etapie budowy, przebiega budowa bez zakłóceń, także mam nadzieję, że termin oddania hali maj 2025 będzie utrzymany i od tego momentu zarówno uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 w Toszku, jak i mieszkańcy gminy będą mogli korzystać z pełnowymiarowej hali, z widownią, także myślę, że to będzie taka infrastruktura sportowa na miarę XXI wieku.
A może szykują się jakieś remonty w szkołach lub budynkach przedszkolnych?
Tak, oczywiście te prace prowadzimy na bieżąco. Niedawno zakończyliśmy termomodernizację szkoły podstawowej w Pniowie. Obecnie także mamy plany przede wszystkim budowy przedszkola w Paczynie. To jest też bardzo istotna dla nas inwestycja, ale także takie bieżące utrzymanie to zazwyczaj w okresie wakacyjnym szkoły są remontowane, odnawiane, aby od 1 września dzieci w dobrych warunkach mogły się uczyć.
A jak gmina radzi sobie z ekologią, na przykład z wymianą źródeł ciepła, bo to taki teraz ważny temat.
Mhm. Tak, no myślę, że tutaj też mamy sporo sukcesów na tym kierunku. Przede wszystkim współpracujemy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska w ramach programu Czyste Powietrze. Ten program cieszy się u nas sporym zainteresowaniem. Były takie momenty, że byliśmy jedną z liderujących gmin województwa śląskiego, jeżeli chodzi o ilość wniosków złożonych przez, to jest kilkaset wniosków, tak, w sumie.
O ile tych wniosków było?
Także jak na taką małą gminę to dosyć, dosyć sporo. No to nas bardzo cieszy oczywiście, bo dzięki temu poprawia się jakość powietrza, którym wszyscy oddychamy i żyje się przyjemniej i przede wszystkim zdrowiej w naszej gminie. Także jak najbardziej te projekty ekologiczne są dla nas priorytetem i staramy się mieszkańców wspierać przede wszystkim w wymianie źródeł ciepła, ale także mamy duży program budowy przydomowych oczyszczalni ścieków dla małych miejscowości, gdzie nie ma kanalizacji i tam też już ponad 300 tych oczyszczalni zostało zbudowanych z dofinansowaniem naszej gminy.
Gmina bierze też udział w programie Klaster Energii, zgadza się?
Tak, to jesteśmy członkiem klastra energii w ramach powiatu gliwickiego z naszymi przyjaciółmi z powiatu gliwickiego.
Mhm.
Myślę, że to też jest inicjatywa, która dobrze się rozwija i z którą w przyszłości wiążemy duże nadzieje.
A czy już poczyniono jakieś działania w tej sprawie?
Tak, powołaliśmy spółkę międzygminną, która zarządza klastrem i obecnie jesteśmy na etapie przygotowywania programu funkcjonowania klastra.
Mhm. Może zmienimy trochę temat. Co jest mocną stroną Toszka?
Ja myślę, że mocną stroną Toszka przede wszystkim są mieszkańcy. To jest nasze największe bogactwo, to jest sporo osób jest zaangażowanych w życie społeczne, mamy dużo organizacji pozarządowych, także myślę, że to jest nasza silna strona. Myślę, że silną stroną też jest nasza historia, no bo mamy bardzo bogatą i piękną historię. Mamy zamek w Toszku, który jest własnością gminy. Także myślę, że to też jest mocna strona. No i położenie, bo jesteśmy troszkę można powiedzieć z boku, czyli jest spokojnie. Mieszka się bardzo przyjemnie, natomiast mamy blisko zarówno do Gliwic, jak i do autostrady, także dojazd do pracy nie nastręcza żadnych problemów i myślę, że to są nasze największe atuty na dzisiaj.
Czyli idziemy w stronę turystyki.
Tak, oczywiście, no, z racji tego, że posiadamy zamek, to ta turystyka zawsze się przejawiała w Toszku i cieszymy się, że ona się rozwija. Coraz więcej turystów z danych, które posiadamy, odwiedza Toszek, odwiedza nasz zamek, także odwiedza rynek, gastronomię przy rynku, także to nas cieszy, bo to też wpływa na ekonomię gminy.
A czy są jakieś plany właśnie rozbudowy tej turystyki, jakieś nowe budynki, atrakcje?
Staramy się poszerzać tą ofertę turystyczną. Budynków nowych na razie nie będziemy żadnych na naszym szlaku nowych wpisywać, natomiast chcemy przede wszystkim poszerzać ofertę turystyki na zamku, turystyki weekendowej, bo myślę, że to jest nasza najmocniejsza strona z racji tego, że leżymy z boku dużej aglomeracji śląskiej, więc zachęcamy wszystkich mieszkańców aglomeracji, aby Toszek odwiedzać właśnie weekendowo, szczególnie teraz w okresie wiosenno-letnim.
Czyli jakich atrakcji możemy się spodziewać w ciągu najbliższych tygodni na zamku?
No przede wszystkim w maju tradycyjne brewerie to czas, kiedy zamek, można powiedzieć, cofa się kilka wieków wstecz. Gościmy grupy rekonstrukcyjne, które prowadzą na zamku życie jak w średniowieczu, także myślę, że to jest taka największa atrakcja w najbliższym czasie.
Zbliżają się też Dni Toszka.
Tak, to prawda, tradycyjnie z początkiem lipca mamy Dni Toszka. Tradycyjnie weekend, który staramy się zapewnić i gościom, i naszym mieszkańcom sporo atrakcji. Mam nadzieję, że tym razem również oferta, która jest przygotowana, przypadnie mieszkańcom i gościom do gustu.
A czy w Toszku na przykład jest rozwinięta sieć ścieżek rowerowych? Jak to?
Mamy wspólnie w ramach powiatu gliwickiego kilka lat temu przeprowadziliśmy projekt oznakowania ścieżek rowerowych. Także mamy te ścieżki rowerowe. Oczywiście ta infrastruktura także wymaga cały czas poprawy i dopracowania, natomiast no, to jest też wyzwanie na kolejne lata dla nas, żeby było jeszcze lepiej.
Gmina współpracuje też z niemieckim miastem. Na czym ta współpraca polega?
Tak, to prawda, współpracujemy z gminą Hohenau w Niemczech i z gminą Olewsk na Ukrainie. Mamy dwóch partnerów międzynarodowych. Jeżeli chodzi o współpracę, no to ten rok jest wyjątkowy, bo mamy 20 lat od momentu podpisania współpracy z Hohenau i 10 lat od momentu podpisania współpracy z Olewskiem. No, współpraca z Olewskiem dzisiaj jest utrudniona z racji wojny na Ukrainie, natomiast staramy się cały czas pomagać naszym przyjaciołom na Ukrainie i w miarę możliwości wysyłać potrzebną pomoc dla nich. Natomiast jeżeli chodzi o stronę niemiecką, to myślę, że ta współpraca bardzo dobrze się rozwija. Przede wszystkim to jest wymiana młodzieży, wymiana sportowa, ale także już po tych 20 latach to są przyjaźnie między naszymi mieszkańcami, bo mamy sygnały o tym, że nasi mieszkańcy już spędzają wakacje na przykład w Hohenau, bo jest to bardzo ładna górska gmina.
Także mieszkańcy Hohenau przyjeżdżają prywatnie do gminy Toszek, mają swoich znajomych, przyjaciół, także to nas bardzo cieszy. Aktualnie jesteśmy po takim dosyć ważnym wydarzeniu, ponieważ w ostatni weekend majowy grupa kolarska z Toszka do Hohenau pokonała odcinek ponad 500 km na rowerach. Miałem przyjemność pokonać ostatni kawałek tam w Hohenau 20 km razem z nimi. Także myślę, że to też takie wydarzenie, które miało podkreślić doniosłość tego dwudziestolecia współpracy.
A czy w najbliższym czasie są planowane jeszcze wydarzenia związane właśnie z tą współpracą?
Tak, wspólnie z partnerami z Niemiec ustaliliśmy, że nie będzie to jednorazowe wydarzenie w ciągu roku, tylko będzie kilka wydarzeń zarówno po stronie polskiej, jak i niemieckiej. My gościliśmy stronę niemiecką tutaj w kwietniu, także to było dokładnie w 20. rocznicę, czyli 18 kwietnia. A my wybieramy się do Hohenau w połowie sierpnia z taką większą delegacją, gdzie będą po ich stronie główne obchody. Następnie tradycyjnie już pierwsza sobota października to Oktoberfest na zamku w Toszku, który wspólnie z gminą Hohenau organizujemy i znów będziemy gościć naszych przyjaciół z Niemiec.
Toszek to nie tylko turystyka, ale też rolnictwo. Jak teraz wiemy, odbywają się protesty rolników. Czy rolnicy mogą liczyć na jakieś wsparcie od gminy? Jak w ogóle wygląda sytuacja, jeśli chodzi o rolników w Pana gminie?
Tak, oczywiście rolnictwo to jest bardzo istotna gałąź w naszej gminie. Jesteśmy gminą rolniczą. No, sytuacja jest jak w całym kraju, czyli dosyć trudna dla prowadzenia tego biznesu. No my staramy się oczywiście staramy się wspierać naszych rolników. Nie mamy zbyt wiele możliwości ku temu, ale oczywiście przede wszystkim popieramy ich stanowisko, bo to jest dla nas istotne, aby na stoły naszych mieszkańców trafiała zdrowa polska żywność i my jako gmina wiejska no doskonale rozumiemy, że najlepsze produkty, jakie możemy spożywać, to są te wyprodukowane właśnie u nas na miejscu, bezpośrednio od rolnika. Także staramy się wspierać rolników. Prowadziliśmy jakiś czas temu akcję odbioru folii rolniczej od rolników. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości uda się po raz kolejny tą akcję przeprowadzić, bo rolnicy też na to czekają.
Podsumowując naszą rozmowę, na co chce Pan największy kłaść nacisk podczas tej kadencji?
Ja myślę, że przede wszystkim dwie istotne kwestie. Pierwsza to są inwestycje, rozwój inwestycji, kolejne inwestycje, bo to jest to, czego potrzebujemy, pozyskiwanie środków zewnętrznych, bo one pozwalają nam zdecydowanie szybciej się rozwijać. I oczywiście element społeczny, bo tak jak powiedziałem, mamy sporo aktywnych mieszkańców, chcielibyśmy tą aktywność jak najlepiej wykorzystać.
Bardzo Panu dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Grzegorz Kupczyk, burmistrz gminy Toszek.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.